Hej, ty!
Czego znowu?
Pora udowodnić, że jesteś prawdziwym przyjacielem. Marne 10 bryłek rudy i wszystko będzie w porządku. Co ty na to?
Kochacie Gothica? Też go kocham i w ostatnim czasie miałem przyjemność zagrać w jedną z najlepszych modyfikacji do tej gry. Ja jestem Wagon i dzisiaj wam o niej opowiem. Cienie Przeszłości to modyfikacja do gry Gothic 2 Noc Kruka, która zabiera nas do starej, dobrej górniczej doliny na miarę tej znanej nam z pierwszej części gry. I tak, wiem, wiele modów nas tam zabiera, ale uwierzcie mi, Cienie Przeszłości nie są jak inne mody. Z ręką na sercu przyznam, że są po prostu lepsze, ciekawsze i bardziej dopracowane. Twórcy postarali się i w niespełna 10-godzinnej modyfikacji wydaje się, że dopięli wszystko na ostatni guzik, co nieczęsto się zdarza w tego typu projektach. W grze został nam udostępniony zaledwie fragment górniczej doliny. Możemy tam spotkać wiele znanych nam postaci z Gothica 1
Dobra, wchodzę w to. Co z moim testem zaufania?
i raz jeszcze poczuć klimat kolonii karnej, jednak tym razem z zupełnie innej strony. Po odpaleniu gry wita nas kolorowe i przyjemne w odczuciu menu główne. Na start przyjdzie nam obejrzeć krótki, ale bardzo klimatyczny film, po obejrzeniu którego możemy wybrać wygląd naszej postaci oraz jej wstępne statystyki, z którymi rozpoczniemy przygodę.
Hej ty! Witamy w kolonii. Czuję, że będziemy mieli z tobą dużo dobrej zabawy.
Tło fabularne jest dosyć jasne. Nasz bohater za swoje przewinienia zostaje wrzucony do kolonii karnej pod magiczną barierę na kilka miesięcy przed tym, jak trafił do niej bezimienny bohater. Finalnie ląduje w starym obozie, dostaje własną chatkę i jako zwykły robotnik stara się przeżyć, biorąc udział w licznych wydarzeniach, które miały miejsce w kolonii karnej. Jego życie niestety jest warte mniej niż solidny obiad zwykłego strażnika, co my jako gracz pomożemy mu zmienić. Cienie przeszłości pozwalają graczowi wczuć się w życie starego obozu z perspektywy zwykłego kopacza, który każdego dnia musi ciężko pracować na chleb. W naszym przypadku praca ta będzie polegać głównie na prostych czynnościach typu przynieś, podaj, pozamiataj. Jednak by to urozmaicić, twórcy moda zaimplementowali w grze pewną nowość w świecie Gothica, dzięki czemu nasz bohater może budować, remontować i urządzać, pomagając tym samym innym członkom starego obozu, budując im krzesła czy naprawiając domki. Niestety nie zostaniemy tutaj magiem, a reszty umiejętności możemy już się nauczyć przy pierwszym podejściu. Walka mieczem, strzelanie z łuku, złodziejstwo i tak dalej. Wygląda to raczej standardowo, w przeciwieństwie do samego panelu postaci, który wygląda pięknie i wyjątkowo. Warto też wspomnieć, że modyfikacja ta została w pełni zdubbingowana przez znane nam wszystkim Bractwo Spolszczenia. I muszę przyznać, że jest to najlepiej udźwiękowiony gotikowy projekt, w jaki kiedykolwiek grałem. Hej ty! Słyszałem, o czym gadałeś z tamtym strażnikiem.
Wiesz coś na ten temat?
Tak, jacyś dwaj goście ostatnio przekupili strażnika bramy.
Podsłuchałem rozmowę, a ten gałgan nie chce odstąpić mi rudy. Na sam koniec dodam jeszcze, że Cienie Przeszłości opierają się w dużej mierze o wydarzenia z oryginalnego komiksu z uniwersum Gothica, więc przed zagraniem w tego moda zachęcam was do zapoznania się z elektroniczną polską wersją tego dzieła. Kończąc ten film, od siebie muszę wam powiedzieć, że naprawdę gorąco polecam wam Cienie Przeszłości. Świat tego moda jest wyjątkowy i niesamowicie bardzo wiarygodny. Co istotne, klimat wręcz wylewa się tutaj z ekranu. Jest to moim zdaniem pozycja wręcz obowiązkowa dla każdego fana Gothica, modów do Gothica i ogólnie tego typu gier. Więc warto przejść tego moda przynajmniej dwa razy. Zwłaszcza że gra ma, o ile mi wiadomo, trzy całkowicie różne zakończenia. Modyfikacja ta co prawda jest troszeczkę krótka, ale tak szczerze, wolę poczuć jakiś taki wesoły niedosyt, niż biegać godzinami po ogromnej mapie, zbierając kwiatki do nic nie wnoszących zadań. Do działania tego moda musicie zainstalować Gothic 2 Noc Kruka, PlayerKit, SystemPack oraz Fixa. Ostrzegam też, że gra nie działa z zainstalowanym DirectXem 11, więc nie próbujcie go nawet instalować. Dla chętnych wspomnę jeszcze, że Cienie Przeszłości wraz z osiągnięciami są dostępne na aplikacji, która nazywa się Spine, czy jakoś tak. Wszystkie linki do wcześniej wymienionych stron, programów i łatek znajdziecie w opisie tego materiału. Ode mnie to już koniec. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli o czymś nie wspomniałem, to trudno. A jeżeli mówiłem za dużo, to też trudno. Zachęcam was do oceniania i komentowania tego materiału oraz zostawienia subskrypcji. A jeżeli uważacie, że mógłbym opowiedzieć o czymś więcej, o jakiejś waszej ulubionej modyfikacji, to dajcie mi o tym znać. Mówił dla was Wagon, tyle ode mnie, trzymajcie się, siema!